Dzisiaj zamontujemy sobie zestaw, który już mi da, e, jakiś czas temu Damian Koprowski przywiózł, czyli Lavva Power e, z firmy Zamel. To jest coś podobnego do supli, ale troszkę na innym jakby systemie, tak to ujmę, do monitorowania właśnie energii, energii czynnej, biernej, do monitorowania tak naprawdę napięć. Z racji, że ja mam zwykłą suplę, e, te zielone, zielone Mewa dwójki, Mewa nie pamiętam, jedynki, e, u siebie już mam dwie sztuki, tutaj będę miał trzecie, ale je zamontujemy przy samym liczniku. Chcę porównać, jakie mamy napięcia, jakie napięcia będziemy mieli tak naprawdę właśnie przy samym liczniku, przy, mm, u mnie w rozdzielni. Z racji, że już są delikatne problemy, już te napięcia potrafią powyżej dwustu pięćdziesięciu trzech woltów nam skakać, dlatego też chcę porównać, e, czy to napięcie jest e, takie samo. Tak więc przejdziemy, odpieczętujemy sobie, otworzymy sobie nasz e, zestawik, który nie był jeszcze otwierany. No i co? I zamontujemy go, tak jak mówię, przy samym liczniku. Z racji, że ja mam około siedemdziesięciu pięciu metrów e, ziemią W L Z puszczonego, mm, zobaczymy, czy jest jakiśkolwiek spadek napięć przy dużych e, prądach, przy rzędu dwudziestu kilowatów, bo ja tyle oddaję do sieci, tak więc e, zresztą to zobaczycie sobie na falowniku, jak to teraz wygląda, to co, przejdźmy, przejdźmy do garażu, zobaczmy. Oczywiście na wstępie zachęcam też do subskrypcji kanału, czerwony przycisk pod filmem, e, no i co, no i zajrzyjcie oczywiście na grupy Deye Polska oraz magazyny niskonapięciowe. Linki macie zawsze w opisie tego filmu. Dobra, przechodzimy do garażu, zobaczmy, otwórzmy sobie. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda w ogóle teraz na falowniku. Eee, zobaczcie, w tym momencie oddajemy dwanaście przecinek sześć kilowata do sieci. Eee, mamy produkcję z tego dużego stringu e, na polu, mamy, widzicie, godzina dziesiąta piętnaście, mamy, e, tak jak tutaj dziesięć i pół, no i z tych pozostałych mamy siedem przecinek dwa, no i tu do akumulatora już naładowane, praktycznie można powiedzieć, już mamy je naładowane, zresztą zaraz Wam pokażę. No i co, dwanaście przecinek sześć, jeszcze napięcia chyba nie są tragiczne, nawet nie ma jeszcze tragedii, ale za jakąś godzinkę, no zobaczcie, dwieście pięćdziesiąt trzy to będzie już tak naprawdę niestety norma. Dobra, magazyny sześć sztuk. No widzicie, już jest praktycznie naładowany. Tak samo te na Seplosie już są wszystkie naładowane. Tak to wygląda. Dobra, słuchajcie, tu mamy naszą lawę, ale e, to co, przerzucę sobie na statyw, żeby było mi po prostu wygodniej. A tak to wygląda, tak jak mówię, trzynaście kilowatów dom pobiera w tym momencie, bo też ciepła woda się grzeje. E, wszystko idzie oczywiście ze słońca. Dobra, przerzucam sobie na statyw. E, co, no i idziemy też zamontować podlicznik. Ja Wam już pokażę, jak to jest, e, jak będzie już zamontowane, żebyście też widzieli. Przewody mam tu, o, przewody już mam zarobione do tego, żeby to podłączyć. Dobra, to co, przerzucamy to na statyw.
Dobra, otwórzmy sobie kartonik, zobaczmy, co mamy w środku. Ja Wam pokażę później moje Zamele Mewa zero jeden, jak wyglądają. Standardowe pudełeczko. Lawa e, Zamer, Lava Power. Dobra, tu jest oczywiście trzyfazowy, e, łączy się poprzez Wi-Fi. No i pod spodem powinniśmy mieć C T ki, bo to jest wszystko na C T kach. E, dobra, otwórzmy sobie. Instrukcja pełna. E, oczywiście Polak nie czyta instrukcji, a powinien, ale dobra, to jakby mało istotne. Dobra, mamy C T ki, mam nadzieję, że mi ich starczy, bo mam kawałeczek, zresztą zobaczycie sobie sami, jak ja to zrobiłem, bo ja to mówię, będę montował na głównym W L Z-cie. Dobra, tak to wygląda. Eee, jedyna wada, jak dla mnie, w zestawie powinno być, i to zaznaczam, powinno być, e, niech ten zestaw będzie droższy, ale zabezpieczenie. Niestety tutaj firma nie dostarczyła do mnie, Damian też nie, nie przywiózł zabezpieczenia. Ja mam coś takiego, zwykłe B sześć. Takie na razie dam, nie mam niestety oryginalnego zestawu, nie zdążyłem zamówić, e, zapomniałem też, taka prawda. Dam na razie B sześć zwykłe, myślę, że w zupełności powinny one wystarczyć jak na razie, bo to też zabezpieczenia dobieramy do przewodów, żebyście wiedzieli. Dobra, żeby jakieś zwarcie doszło czy coś, to żeby nam szybko zrzuciło. Dobra, mamy, e, te zabezpieczenia damy. No i co? E, zamontujemy sobie naszą lawę. Ja idę sobie przygotuję miejsce, bo, e, koło samego licznika tak naprawdę. E, no i co? Pokażę Wam, jak już to będzie tak naprawdę zamontowane. No bo co? E, tam muszę dorobić jakąś szynę D I N, e, żeby to po prostu powiesić, bo to jest mocowane na szynę. Tak samo moje zabezpieczenia, mówię, nie mam oryginalnych na takie rurkowe, na topikowe mm, zabezpieczenia, takie szklane, dawnego typu radiowe, one się kiedyś nazywały, chyba że coś się zmieniło w tym temacie. Dobra, idziemy to zamontować do licznika, tak jak Wam powiedziałem. Ja sobie tam przymocuję jakąś szynę, jakoś to połączę, żeby, mówię, na głównych praktycznie zaciskach, prawie przy samym liczniku, e, sprawdzać też napięcie, moc czynną, moc bierną, bo tutaj to jest bardzo fajnie też pokazane. E, fajne wykresy, statystyki, e, co prawda moc czynna, bierna, moc czynna dla nas jest najistotniejsza, ale moc bierna jeszcze nie jest liczona w żaden sposób. Oczywiście firmy już mają liczoną, ale w domach jeszcze nie. Czy wejdzie to? Nie wiemy, ale ja już wolę się też przygotować, żeby tak naprawdę wiedzieć, jak to wygląda. No i co? Ja Wam pokażę. Tak jak mówię, w mojej rozdzielnicy, ja sobie muszę, widzicie, zdjąć teraz ze statywu e, telefon. W mojej rozdzielni mamy tutaj dwie sztuki, które sobie działają. E, one, mówię, mierzą. Co prawda, widzicie, tu mam zabezpieczenia topikowe e, dane, ale dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Idziemy zamontować do licznika. Przed rozpoczęciem prac na liczniku bardzo ważne, przynajmniej ja tak zawsze mam zasadę, wyłączamy zabezpieczenia. Zabezpieczenie główne możemy wyłączyć śmiało i tak będziemy mieli prąd w domu, zresztą zaraz zobaczycie sami. Dobra, tu mamy wyłączone. E, zobaczymy na falowniku, no i zobaczymy na liczniku. Na liczniku mamy kolejne zabezpieczenie, też bardzo ważne, wyłączyć.
Jakiekolwiek prace związane z prądem, pamiętajcie, wyłączcie zabezpieczenia i też e, bardzo ważne dla mnie, jeśli nie macie podstawowej wiedzy, nawet nie podstawowej, tylko wiedzy na temat elektryki, cokolwiek, nie bierzcie się za to. To jest bardzo ważne. Dobra, nie oddajemy do sieci, jesteśmy off-grid w tym momencie. To co, idziemy do licznika i tam sobie też wyłączamy zabezpieczenia i bierzemy się do pracy. Dobra, zabezpieczenie przedlicznikowe warto też wymienić. Mam C trzydzieści dwa, jak widzicie. Wyłączamy i licznik powinien nam zgasnąć. Tak, licznik w tym momencie zgasł, możemy się wziąć do pracy. Warto zawsze sprawdzić sobie też e, jakimś wskaźnikiem, jakimś próbówką czy miernikiem, najlepiej dwubiegunowym, czy napięcia nie mamy. Dobra, bierzemy się do pracy. No dobra, mniej więcej tak to wyszło. Podłączone mamy C T ki, podłączone mamy zabezpieczenia, jak widzicie. Podłączony mamy naszego Lavę Power. Podłączony mamy do zacisków głównych, czyli zaraz za licznikiem. Tu możemy grzebać, tu gdzie mamy plombę, czy tu, czy też tu, absolutnie nie. Tu możemy tak naprawdę sobie podłączać, nie ma jakby najmniejszego problemu. Tak jak wspomniałem, warto, żeby mieć uprawnienia. Dobra, dałem to przez zabezpieczenia, tu sobie wywierciłem, dałem na zaciski już na sam licznik. No i co? I mam głównego W L Z, który wchodzi do mnie, tak jak Wam już pokazywałem nieraz. Tu mam tak, dany jeden C T K na przewody, a tu mamy aluminium, przejście z aluminium mamy na miedź, na miedziuchę i idziemy do góry, ale tu nam wchodzi główny W L Z trzydzieści pięć milimetrów kwadrat. Zresztą Wam już niejednokrotnie e, mówiłem. Tak więc tak to wygląda. Idziemy cztery razy trzydzieści pięć, mamy trzy fazy plus zero. Nie mamy tutaj uziomu, uziom, podział P N mamy zrobiony u mnie w rozdzielnicy. <clears throat> Dobra, tak więc tak to wygląda. Tak to zrobiłem, tu sobie puściłem. Dobra, jak ktoś powie, że nie wolno, to powiem, że trzeba to robić szybko, a nie wolno. Dobra, włączamy. Dobra, licznik wystartował, czyli jest wszystko ok. Nasza lawa też wystartowała. E, taka ciekawostka, którą tutaj dos-, e, dostałem informację. Zobaczcie, mamy kolor żółty. Kolor żółty oznacza to, że jest w stanie neutralnym. Ani nie pobiera, ani nie oddaje do sieci. Kolor zielony, jak dobrze kojarzę, jak mi mówiono, to jest oddajemy do sieci. Kolor czerwony pobieramy z sieci. Dobra, idziemy włączyć nasz falownik, e, włączyć zabezpieczenie tam na falowniku, żebyśmy mieli i zobaczymy, czy nam to zadziała. Idziemy do falownika. No dobra, jak widzimy dalej, Deye jest w off-gridzie. Włączmy sobie zabezpieczenia, bo nie ma napięcia on. Dobra, włączone. Tu potrzebujemy chwili i Deye nam skoczy. Napięcia już nam się pojawiły, tak więc e, powinno to zacząć działać. Tak samo nam e, mast mryga, że... No bo Deye nie daje napięcia. Czy daje?
Nie daje nam napięcia żadnego na wyjście na mikroinwerter z racji, że nie potrzebuje energii. Ma swoich paneli na tyle. Dobra, to jest tu. No mas nam <coughs> mryga, czeka na połączenie z Deye, że tak nazwę. To co, zaczekamy. Sofar dokładnie to samo. No, dokładnie sofarek to samo. To cóż, czekamy, czekamy, aż nam tutaj zatrybi coś. Eee, I co, idziemy z powrotem do licznika, zobaczymy, czy nasz Zamel coś nam się, że tak nazwę, włączył i pokazuje po kolorach diod właśnie i wejdziemy do aplikacji, zobaczymy, jak to wygląda. No około minutki potrzebuję na synchronizację z siecią, żeby to wszystko jakby miało ręce i nogi. Dobra, czekamy jeszcze chwilę, widzicie, godzina dwunasta. Pełna produkcja. O, Deye w tym momencie wskoczył. Mamy w tym momencie on-grid i co? I zacznie nam zaraz oddawać do sieci. Włączą się panele, włączy się dodatkowy właśnie ten, dodatkowe dwa falowniki. Dobra, zaczyna nam oddawać do sieci. Zaczyna. Jak najbardziej widzę, wszystko jest ok. Dobra, idziemy znowu z powrotem do naszego Zamela. Zobaczymy, czy ruszył. Dobra, zobaczmy sobie, w tym momencie widzicie, Zamel nam ruszył, pokazuje właśnie zielone diody, to znaczy, że oddajemy do sieci, czyli jesteśmy eko w teorii. No i tu mamy licznik, jak to wygląda, zaraz sobie zobaczymy. Tu przeklikamy dwieście pięćdziesiąt, dwieście trzydzieści sześć, dwieście pięćdziesiąt dwa, zaraz nam falownik wyłączy zapewne. dwadzieścia pięć amper, dwadzieścia sześć amper i dwadzieścia prawie pięć amper. Dobra, tak więc tak to wygląda. Otwórzmy sobie aplikację, zobaczmy, jak na aplikacji to wygląda i kilka jeszcze tam delikatnych wzmianek. No dobra, otwórzmy sobie Lavva Power. Mamy, <clears throat> zobaczmy, jak to wygląda. Dobra, kanał. No i tu mamy dodany już licznik, ten, który ja używam. Kliknijmy sobie na niego i to tak wygląda jakby ekran główny, czyli w tym momencie oddajemy szesnaście i pół kilowata. Możemy sobie zobaczyć maksymalnie, średnio to jest to. Pomiary, pomiary mamy tak to wygląda, pomiary zaawansowane, to jest bardzo fajne. Yy, I zobaczymy sobie moc czynna. To nas najbardziej chyba interesuje i w tym momencie dobra. Mamy tak, na każdej możemy sobie podejrzeć faz. Ogólnie całą aplikację będę chciał z Wami omówić innym razem, ale zobaczcie, tutaj dodajemy pierwsza, zobaczcie, jak fajnie tutaj e, mamy, tu w tym momencie jak mamy teraz dziewięć kilowatów, wyłączymy sobie drugą fazę, mamy tylko tak, pokazuje nam daną fazę. To jest na pewno bardzo fajne. No i tu mamy trzecią, piętnaście kilowatów, kilowatów oddajemy w tym momencie do sieci. Możemy wyłączyć sobie w tym jedyneczkę, wyłączamy sobie dwójeczkę i tak to wygląda. Dobra, cofnijmy sobie tu i tak, energia czynna pobrana, energia czynna indukcyjna, natężenie, moc bierna.
E, energia czynna zwrócona, bierna pojemnościowa. Tutaj mamy moc czynna i moc pozorna. W tym wszystkim, e, bo ja już mówię, chwileczkę się tym pobawiłem, brakuje mi napięcia. Brakuje mi napięcia i to drastycznie mi brakuje napięcia, bo chciałbym mieć to odświeżanie w czasie rzeczywistym. Niestety tego nie mamy. Możemy sobie wejść tutaj, ale możemy tu zmienić na napięcie e, każdej z faz jakby osobno, ale to nie jest w czasie rzeczywistym. Zobaczcie, czekamy i nic się kompletnie nie zmienia. O, widzicie, maksymalnie dwieście pięćdziesiąt siedem, ale czas odświeżania to tutaj jest yy, dramat, szczerze muszę to o tym wspomnieć. Widzicie, nic się kompletnie nie zmienia, tak więc e, dla mnie e, napięcia są bardzo ważne, bo to już mocno tego pilnuję. Niestety mam duży problem z napięciami i dlatego o tym e, mówię. Zobaczcie, nic tutaj takiego się nie dzieje. Dobra, zobaczmy, jak to wygląda natężenie w amperach. sześćdziesiąt trzy ampery mamy, aha, razem. Możemy sobie włączyć każdą z osobna dwadzieścia amper, dwadzieścia jeden amper i dwadzieścia, prawie jeden. Tutaj prawie dwadzieścia jeden. Dobra, tak to wygląda aktualne. Wejdźmy sobie jeszcze, zobaczmy moc czynna. I to też tutaj, według mnie tutaj na tym e, aktualnie powinno być e, w czasie rzeczywistym odświeżanie. To było bardzo fajne i bym do tego dążył. Tutaj mamy, jak widzicie, moc e, faza druga pięć kilowatów, faza pierwsza pięć i faza trzecia mamy pięć kilowatów. Dobra, słuchajcie, myślę, że tyle. Przejdźmy do krótkiego podsumowania. Dobra, zróbmy sobie krótkie podsumowanko. Ogólnie liczniki właśnie firmy Zamel, jak dla mnie to jest genialne rozwiązanie. Nie przekładamy tak naprawdę, że tak nazwę, nie przekładamy. Nie przepuszczamy całego prądu przez dany licznik, tylko mamy przekładniki, tak? Więc czy to jest Mewa, czy właśnie teraz Lava Power. Ogólnie bardzo fajne rozwiązanie, którego ja, jak widzieliście, już korzystam dość dłuższy czas. Mam Mewę zero jeden, dwie sztuki, która jest na loadzie i która jest na gridzie. Monitoruje mi to zużycie właśnie energii w domu, monitoruje mi to zużycie energii z sieci, wysyłanie do sieci, a teraz doszła jeszcze Lawa, która będzie właśnie monitorować moc bierną, moc czynną, pojemnościową, indukcyjną, e, pozorną. Wszystkie te moce będzie mi też monitorować. Czy mi to jest potrzebne? Póki co jeszcze niestety, niestety, stety nie, ale nie wiadomo, co nasze zakłady energetyczne niedługo będą chciały w tym wprowadzić, bo nie wiadomo, czy nie będą nas chciały rozliczać właśnie z mocy biernej, która nie jest pożądana w naszej sieci i to jest dość istotne z racji tego, że Warto, warto wiedzieć tak naprawdę, jakie mamy właśnie te moce, mocą, moc bierną, moc czynną. Tak jak powiedziałem, jeszcze nas to może nie interesuje, jeszcze nie jesteśmy z tego rozliczani, ale w bardzo niedługim czasie, bardzo, nie wiadomo, może zostać wprowadzone właśnie wpro-, e, za to, że zakłócamy sieć, tak bym to ujął, mm, wprowadzamy moc bierną, która, mówię, nie jest pożądana, mogą zostać naliczane dodatkowe opłaty. Zakłady energetyczne, zakłady pracy, przepraszam, zakłady ogólnie, e, czyli firmy, są już z tego rozliczane i tam jest e, stosunek przyjęty czterdzieści procent w stosunku moc czynna do biernej. Nie będę się jakby w-, zagłębiał póki co jeszcze w ten temat, z racji, że to jeszcze nas nie dotyczy, ale mówię, warto o tym wspomnieć, jakby ktoś miał ochotę oczywiście zakupić, to jakby naj-, jak najbardziej polecam. Tak jak powiedziałem, czy to jest mewa, czy w tym momencie lawa, e, ja używam wszystkich. Zobaczymy, może z biegiem czasu lawę zmieni, e, nie lawę, tylko mewę zmienimy na lawę, nie wiem, e, ale to tak jak mówię, ja Wam pokazałem, że mam, używam, e, w żaden sposób materiał nie sponsorowany, nie dostałem nic w zamian, e, oczywiście dostałem tą, e, lawę Power, jakby ona zostaje u mnie, ale to tak jak mówię, do monitorowania właśnie sieci, ja będę sobie oczywiście patrzył na moc bierną, moc czynną, jak to u mnie wygląda, ale też, e, będę zwracał uwagę, bo tak jak Wam mówię, miałem około siedemdziesiąt metrów, e, przewodu, e, W L Z, trzydzieści pięć milimetrów, niby niedużo, niby dużo, ale siedemdziesiąt pięć metrów robi już robotę. Przy, jak widzieliście, dwudziestu pięciu amperach, e, mam nadzieję, że spadków nie ma, nie powinno zresztą być, tak mi się wydaje. Dobra, słuchajcie, takie podsumowanie. Na dzisiaj tyle. Dzięki, trzymajcie się, cześć.